Odzyskanie przez odrodzoną Polskę Pomorza było zwieńczeniem wieloletniego procesu walki o polską niepodległość. Na wersalskiej konferencji w dniu 3 czerwca 1918 roku szefowie rządów Francji, Włoch i Zjednoczonego Królestwa oświadczyli: utworzenie Zjednoczonego Państwa Polskiego z wolnym dostępem do morza stanowi jeden z warunków trwałego i sprawiedliwego pokoju oraz rządów prawa w Europie. Pomorze ówcześnie miało skomplikowaną strukturę narodowościową, jak i geograficzne położenie. W świetle spisu powszechnego z 1910 roku ludność polska stanowiła 40 do 42% ogólnej liczby mieszkańców całej prowincji. Zdecydowanie przewagę miała ludność polska w południowej części Pomorza oraz na północy w powiatach położonych na lewym brzegu Wisły. Ostatecznie przyznano Polsce 62% powierzchni Prus Zachodnich. W sprawie Pomorza postanowiono wydzielić z jego terytorium wolne miasto Gdańsk. Przeprowadzono plebiscyt w czterech powiatach Powiśla. Werdykt wersalski nie zadowolił żadnej ze stron. Polska miała wprawdzie zdecydowaną większość polskich narodowościowo obszarów Pomorza, ale została pozbawiona Gdańska i polskiego na ogół Powiśla. Dla znacznej części ludności niemieckiej postanowienia traktatu stanowiły jednak decyzje przejściowe. Stąd wyrosło przekonanie o nieuchronności ich rewizji. Ostatecznie premier Ignacy Paderewski oraz Roman Dmowski złożyli podpisy pod traktatem wersalskim 28 czerwca 1919 roku. Sejm Ustawodawczy 1 sierpnia 1919 roku utworzył w Polsce Ministerstwo byłej dzielnicy pruskiej. W styczniu 1920 roku mianowano komisarycznych starostów na wszystkie powiaty województwa pomorskiego oraz prezydentów lub burmistrzów większych miast. 23 października 1919 roku utworzono dowództwo Frontu Pomorskiego. Jego komendantem został generał Józef Haller, który wraz z ministrem Władysławem Seydą i wojewodą Stefanem Łaszewskim skoordynowali wojskowe i cywilne przejęcie Pomorza. 9 listopada 1919 roku zawarto w Berlinie umowę dotyczącą urzędniczego personelu niemieckiego na terenach przejmowanych, który miał pozostać na służbie polskiej. 17 stycznia rozpoczęła się operacja wkroczeniem sił polskich do Gniewkowa i przekroczeniem granicy na Nieszawie. Zakończyła się 11 lutego w Wielkiej Wsi, gdzie wojsko polskie zakończyło marsz. Jednocześnie działała flota wiślana, która z wyprzedzeniem zajmowała mosty, porty i przystanie. Marsz wojska odbywał się spokojnie, z wyjątkiem incydentów pod Lipiem i pod Grudziądzem. Ludność niemiecka zachowywała się w czasie wkraczania wojsk polskich spokojnie, zazwyczaj organizacje niemieckie urządzały obchody żałobne. Niemcy opuszczali miasta i wsie wśród bicia żałobnych dzwonów, odgrażając się, że niebawem powrócą na tę ziemię.
Kulminacyjnym punktem inkorporacji Pomorza była uroczystość zaślubienia Polski z morzem. Odbyła się 10 lutego 1920 roku w puckim porcie. Dowódca wojsk polskich, obejmujących w posiadanie polskie wybrzeże generał Józef Haller dokonał symbolicznego aktu zaślubin Polski z morzem poprzez wrzucenie do morza platynowego pierścienia ufundowanego przez Polonię Gdańską. Rocznicowa ekspozycja zorganizowana z historycznych zbiorów PAN Biblioteki Gdańskiej skupia się na ziemiach, które w styczniu i w lutym 1920 roku zostały przyłączone do Polski. W ekspozycji znalazły się unikatowe przedwojenne przewodniki w języku polskim, niemieckim, jak i stare cenne karty pocztowe przedstawiające odzyskane dla Polski pomorskie miasta jak Toruń, Chełmno, Grudziądz, Pelplin, Starogard Gdański, Chojnice, Tczew, Kartuzy, Kościerzynę, Puck i Hel. Dużą część ekspozycji stanowią grafiki o tematyce pomorskiej. Są wśród nich drzeworyty Tadeusza Cieślewskiego syna, autolitografie bydgoskiego grafika Stanisława Brzęczkowskiego z albumu Teka Miast Pomorskich, rysunki kredką autorstwa Bronisława Schönborna oraz autolitografię Wiktora Gosienickiego. Zaprezentowane na wystawie zbiory kartograficzne pokazują rozmiar utraconych i odzyskanych przez Polskę ziem pomorskich, pozwalając jednocześnie samodzielnie prześledzić szlak wędrówki Błękitnej Armii generała Hallera. Oprócz mapy przedstawiającej ziemie polskie w 1920 roku znalazły się tu dwie z lat wcześniejszych: mapa Królestwa Prus z czasów przedrozbiorowych oraz mapa prowincji Prusy Zachodnie z roku 1906. Nie zapomniano bynajmniej o ludności kaszubskiej. Kolekcję książek, spośród których wiele stanowi dziś klasykę prac z zakresu etnofilologii kaszubskiej, ozdabia medal przedstawiający Antoniego Abrahama, zasłużonego działacza kaszubskiego, wybity w roku 1983 w 60. rocznicę jego śmierci. Ciekawostką z dokumentów życia społecznego epoki jest oryginalny telegram patriotyczny z roku 1926 z ilustracją o tematyce morskiej i napisem „Nasz Bałtyk polskim na wieki”. Karty tego rodzaju, podkreślające historyczne odzyskanie przez Polskę dostępu do morza, cieszyły się w okresie międzywojennym ogromną popularnością wśród ludności polskiej. Spośród zbiorów fotograficznych warto zwrócić uwagę na niezwykle cenny, unikatowy album z fotografiami przedstawiającymi żołnierzy generała Józefa Hallera, zebrany w latach 1914-1934 przez jego adiutanta, porucznika Stanisława Pałaszewskiego. Znalazły się tu m.in. fotografie chorągwi pomorskiej Związków Hallerczyków oraz portretowe zdjęcie generała.
Dopełniają wystawę współczesne czasopisma pokazujące rocznicowe obchody zaślubin Polski z morzem, których dopełnienie i symboliczne zamknięcie stanowi wystawa zorganizowana w Polskiej Akademii Nauk Bibliotece Gdańskiej.